Nie wiem, coś naprawić. Może da się coś zrobić. Nie wiem, coś naprawić.
Twój zapał nie wystyk.
Może da się coś zrobić.
Sześciocyfrowe czeki. Najlepiej jak potrafisz.
Nie wiem, coś naprawić.
Walcz, by wygrywać.
Siemanko ludziska, z tej strony Ssawek, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaczniemy pierwszy etap budowy boomboxa, no dla kaktusa. Pierwszy odcinek już pewnie widzieliście, jak nie to macie o przebitkę. Zobaczcie sobie, jakie części będą używane w tym boomboxie. A teraz zaczynamy proces boomboxa oczywiście. Dajcie łapkę w górę, no dajcie subskrypcję i lecimy, nie?
Lecimy, dobra. Puszczaj.
Zapraszający ten motyw, co tam się działo, działo, stary, stary, ja pitole.
Z G miasto, wbita na bita, Buras, Biekson, Drzewo, B dwa M na bicie ziom. Kolejny rok mija, a ja siedzę w studiu i nagrywam. Łowię te tłuste bity jak jakiś rybak. Sorry, wybacz, nie chciałem cię niczym obrazić, ale twoje zwrotki jak peta można łatwo zgasić. Kapisz motyw, łapiesz opcję synek, więc japa i puść tą płytę po rodzinie. Babcia padnie na zawał, ojciec zamknie cię w pokoju. Nie pozwoli słuchać tak bezczelnych gnojów. Nie zejdę z tych torów, dalej przed siebie brnę. Nie mulę się jak ludzie w przedziałach P K P. Materiału mamy na nie jedną płytę. Z G miasta łapcie, nabita wbite. Wbite. Chcemy dać wam do rąk hip-hop z Afriko i na koncertach się przywitać z publiką. Kilkunastu typa, każdy z inną kminą. Jak to robi się u nas, pokażemy skurwysynom. Ej, ej, skurwysyny! Ej, właśnie tak to robimy.
Myślisz, że widziałeś wszystko? Zapomnij o tym! Myślisz, że słyszałeś wszystko? Zapomnij o tym! Mordujemy te pętle tu dla stylu, nie dla floty, bo mamy w sobie vibe, co otwiera ludziom oczy. Myślisz, że widziałeś wszystko? Zapomnij o tym! Myślisz, że słyszałeś wszystko? Zapomnij o tym! Mordujemy te pętle tu dla stylu, nie dla floty, bo mamy w sobie vibe, co otwiera ludziom oczy.
Przelewam zwroty, gdy ty przelewasz poty, żeby zrozumieć motyw o tym, że rap jak narkotyk dla nas. Pytasz, co to za wiara? Ja już ci odpowiadam. Zielona Góra, stąd nadamy w falach hałas i nie ma innej opcji, oczy otwórz na hip-hop i nie brak ochoty, co by kocham to krzyknąć, dotrzeć do serc, jak Marley, nie zniknąć, zostawić z tyłu pył, jak Harley Davidson i dzięki zmysłom mowy i słuchu, chęci otworzenia zuchu damy coś, co pozostanie w uchu. Ty rytmy wysłuchuj, bo nie chcę umierać z nudów i weź swoje zwroty, ale spod naszych butów. Daj to do odsłuchu, przekaz ciągle w ruchu, przy którym nawet twoja mama ściągnęłaby parę buchów, a ty, a ty wciągaj ten krążek, a ściągniesz ze sobą też wiarę na koncert.
Tak jest.
Widzimy się niebawem, bo mamy sprawę podzielić się przekazem, wbita na bita, proste.
Myślisz, że widziałeś wszystko? Zapomnij o tym! Myślisz, że słyszałeś wszystko? Zapomnij o tym! Mordujemy te pętle tu dla stylu, nie dla floty, bo mamy w sobie vibe, co otwiera ludziom oczy. Myślisz, że widziałeś wszystko? Zapomnij o tym! Myślisz, że słyszałeś wszystko? Zapomnij o tym! Mordujemy Te pętle tu dla stylu, nie dla floty, bo mamy w sobie vibe, co otwiera ludziom oczy.
Mamy zamiar dać to wam i powiem śmiało, takiej mocy w naszym mieście już od dawna brakowało. Ląd już podpalony, czekamy teraz, by wyjebało i by Polskę zasypało. Info, że u nas zagrzało. Mało ci, słuchaj i ty przekaż dalej krążek wbity. Nie stresuj się, siedzą gity, więc je odpal dla rozkminy. Pozdrowienia ślę dla ciebie i całej twojej rodziny. Od wielostylowej wbity z Zielonej Góry złap rymy.
Siema, już myślałem, że mnie nie ma. Biję rekordy palenia, w studio nagram u drzewa. I patrzę, jak ta scena wbija się na jeden temat. Pełen podziwu z wrażenia, jak to miasto się zmienia. Chcę to nagrać, bo trzeba i powiem tobie, synek, wbijam w te bity jak Little Boy na Hiroshima. Ej, kapisz tą kminę? No to zapisz tą chwilę. Nagrałbym dawno solo, ale budżet przepiłem. Jestem rapu dealer, A K A El Cabango. Dobrym ludziom na osiedlach odpowiadam siemanko. Trzymaj fason, bo warto, z nami wbijaj na bity. Chcesz dorównać, proszę bardzo, tylko staraj się bez lipy. Nie rób z siebie cipy, łajzo, a najlepiej zamknij gębę. Nie wpierdalaj się w konflikty, bo bywają niepotrzebne. Bity na bity, podnoszę do góry ręce, powodzenia i na razie mówił do was prezydent. Da, da. Kto mówił? Mówił do was prezydent. Ziomu.
To jest rzecz jasna. Wbita nabita vibe ma. T O S, sprawdź nas. Wbita nabita vibe ma. Wbita nabita vibe ma. T O S, sprawdź nas. Gadka własna. Zielona Góra parę. Wbita. O, o nic nie pytaj. To jest wbita. O nic tu nie pytaj, to prosta rzecz. Prosta logika. Wbita, nabita. Wkręt, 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 wkręt. To jest osobisty wkręt. Wbita, nabita, do was właśnie leci. Ja to wiem. Właśnie jest nas tu tylu, tylu, tylu. Masz dłuższą chyba.
Ta, mam dłuższą.
Tak, dłuższą zwrotę.
Witajcie ludziska. Wyciąłem otwory, zobaczcie, na Tweetery. Drugi na Tweeter. Tutaj są otwory już, żeby panel sterowania zrobić. I mi się kamera rozładowała. Jeśli chodzi o to, co widzieliście na stawkach, to kiedyś kupowając głośniki Audio System dostałem T T. Jak to się tam nazywa? Macie właśnie napisane. No i sobie pomyślałem, że przywiercę to do deski i frezareczką sobie wytnę otwory. Także widzieliście właśnie na stawkach. No i tak fajnie wyszło, że tutaj mi łożysko we frezu się zepsuło i się wszystko poszarpało. Czyli te głośniki będą na zewnątrz, ten subwoofer będzie od środka i ten też będzie na zewnątrz, tweeter na zewnątrz. A teraz robię panel sterowania, no nie mam wam jak nagrać, jak, jak go wycinam, także pokażę go, jak już będzie gotowy. Jest ok. Jedziemy drania tutaj. No to lecimy, ziomeczki.
Panel tylni. Dwa miejsca na bas reflex. Panel sterowania ogromny. Są też otwory na wkręty, żeby tylni panel przykręcić. Biorę swoją butlę gazu i palę drewno. Pokażę Wam efekt końcowy, bo nie mam statywu, ale jak spalę, to Wam pokażę. No i mamy, ludziska. Jakbyście kiedyś chcieli palić drewno, to palcie, aż będzie wszystko czarne. Naprawdę. Aż tutaj widzicie, spalenizna jest konkretna, nie? Walcie na czarno. To dlatego, że jak później się to wyszlifuje z matowi, a później dojdzie lakier, to to wszystko rozjaśni się i będzie za jasne. Lepiej spalić drewno bardzo mocno.
Teraz wezmę tak, papier sto dwadzieścia albo dwieście czterdzieści i przejadę tak, żeby tych spalenizn nie było. Przeszlifuję, zobaczycie, jakie to będzie wszystko matowe. Jak widzicie, wszystko to takie blade jest. To drewno przed chwilą bardziej się świeciło, bo było takie popalone. Już spalenizny takiej nie widać, bo po prostu no, przeszlifowałem to papierem dwieście czterdzieści, w niektórych miejscach sto dwadzieścia, no ale teraz to tak brzydko wygląda, a cała magia polega na tym, że się daje lakier, nie? I ten lakier tak wy, wyolbrzymia te, wiecie, słoje, które... Bo teraz tak wszystko widzicie, no wygląda takie matowe, brzydkie. O. I wszystko jest brudne od spalenizny, a damy tylko lakier i będzie petarda. Pokażę wam ten proces, jaki lakier używam. Już pewnie widzieliście w moich przebitkach filmach, ale ja nic nie ukrywam przed wami. Pokażę wam lakier po prostu. Ok, ludziska, jestem w mieszkaniu, by wam pomalować ten właśnie panel tylni, o którym rozmawiałem. Do jachtów połysk. Lakier, lakier ochronny, bezbarwny połysk. Jest on przeznaczony do jachtów. No i tu nie chodzi o to, żeby dać jedną warstwę tego lakieru, bo jedna warstwa wchłoni w drewno. Trzeba dać jedną, poczekać aż wyschnie, dać drugą, poczekać aż wyschnie, potem dać trzecią, jak wyschnie, i po trzeciej macie taki efekt. To jest przedni panel. Także widzicie, jak wygląda panel tylni przed lakierowaniem, a jak będzie wyglądał po lakierowaniu. No, od razu. Maznę dosłownie. O, patrzcie. Dosłownie maznę trochę lakierem po tym i zobaczycie, jak on ładnie kolorek łapie. No i to cała magia. Zobaczcie na to. Albo tu na słoje.
Później będzie się tak błyszczał po kilku warstwach. Magia, co? Z takiego matowego powstaje taki piękny kolor, zobaczcie. Jak tu struktura o ta na przykład. Od razu się robi wyrazista, nie? Hmm. Dobra, ludziska. Myślę, żeby zakończyć to na tym odcinku. Przedni panel już mam walnięty trzy razy, bo był trochę wcześniej robiony. Tylny panel dopiero zaczynam malować. trzy cztery warstwy trzeba dać. Tu też. Mam też całą naszą obudowę, którą będę owijał skórę i nie będę wam pokazywał, jak obwijam skóry tej obudowy. Może kiedyś odcinek nagram, jak, jak po prostu nałożę skórę na boomboxa. To wam pokażę, nie będę pokazywał w, w tym odcinku. W następnym odcinku, jak już będę miał skórę, przednie panele zrobione, będziemy dokańczać, elektryki jest tam full, także widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie ludziska, dajcie łapkę w górę, no i dajcie subskrypcję. No i trzymajcie się ludziska, do zobaczenia w kolejnym odcinku, siema!